Cześć! E, Nasza Emigracja zaprasza Was dzisiaj na kolejny odcinek e, serii pokazywania Wam mieszkań, w których mieszkamy. E, tak jak obiecaliśmy, właśnie chcemy pokazać mieszkanie, do którego się przeprowadziliśmy z dzielnicy Mascot. Teraz mieszkamy znów w Rockdale, tak jak na samym początku, więc mniej więcej dzielnicę znacie. E, no i pokażemy Wam aktualne mieszkanie. Mieszkamy na drugim piętrze, więc niewysoko. Nie to, że jesteśmy leniwi, ale generalnie tutaj wszyscy używają wind, a schody są tylko jako w razie niebezpieczeństwa pożaru używane. Tak? Zapraszam. No to pokażemy Wam na początku nasz pokój. Tak jak pamiętacie, w Mascot mieliśmy bardzo mały, tutaj mamy naprawdę ogromny, jak na dwie osoby super. To, co widzicie, wszystko znajdowało się w mieszkaniu, nie musieliśmy kupować żadnych mebli. Co jest może zaletą? No ogromna szafa, która naprawdę można pomieścić wiele. My już mamy mało rzeczy, bo już za niedługo <laughs> będziemy się wyprowadzać, więc tradycja została zachowana, że kręcimy <laughs> odcinek z, z mieszkania w momencie, kiedy się będziemy wyprowadzać. Został nam już tylko tydzień. No, więc to, to jest pokój. Tu mamy przedpokój i nasza łazienka, którą używamy tylko my. Przepraszamy za bałagan. Bardzo mała, ale, ale czysta, fajna. Tu jest przedpokój, pokój drugiej pary. Tu jest laundry. To tak może Dominik... Nie, mało miejsca jest, więc...
Okej.
I zapraszamy do kuchni, która jest, jak widać, bardzo duża, z wielkim living roomem. Oczywiście też wszystko było na wyposażeniu. Jedyne, co musieliśmy kupić, własne garki, sztućce, ponieważ mieszkamy w ogóle z parą z Bangladeszu, którzy wiadomo są muzułmanami, więc nie jedzą wieprzowiny, więc z tego faktu musieliśmy zakupić wszelkie naczynia. I tutaj mamy wyjście na balkon. Balkon jest brudny i to bardzo, ale I mamy widok niestety na główną z ulic, więc generalnie y, tutaj jest bardzo głośno, ale za to w naszym pokoju już nie odczuwamy, nie, nic nie słychać, więc jest cicho i przyjemnie. Można spać. No. Jeszcze tylko dodam, że y, cena tego mieszkania to trzysta dwadzieścia pięć dolarów za tydzień plus rachunki.
Pokoju.
No, pokoju, prawda, bo jakby nie było, wynajmujemy pokój z łazienką, więc cena pokoju z łazienką. No ale w takim dużym mieszkaniu i, i tylko w sumie cztery osoby. No, więc możecie sobie później porównać. Dobra, no to chyba wszystko. Pa!